Dzień dobry, posłuchajcie o literkach z alfabetu, wierszyków, a książka jest pod tytułem Alfabet wśród zwierząt. Przed wierszykami jeszcze jest taki wpis. Każda literka swe zwierzę na spacer w wierszy świat zabierze. Czytelnik starszy i młody wnet pozna tu ich przygody. Pierwsza jest, jak się domyślacie, literka A i o, aligator. Taki tytuł wierszyka. Aligator. Znalazł w rzece aligator wodoszczelny kalkulator. Włączył zębem urządzenie i w mig wziął się za liczenie. Wiedzieć wreszcie chciał dokładnie, ile ryb jest w rzece na dnie. Po dniu całym nurkowania i żmudnego dodawania stad piranii i węgorzy poczuł, że go głód już morzy. Wówczas połknął aligator wodoszczelny kalkulator. On nie znalazło zwierzęcia, więc robi wciąż wszystkim zdjęcia. Bocian. Pewna żaba zakochana wyszła za mąż za bociana. Ostrzegała ją ropucha, ale miłość rad nie słucha. Tuż po ślubie przed przyjęciem żaba w sukni z dużym wcięciem i w welonie wciąż na głowie kumie dumnie tak odpowie. Nie ma strachu, proszę pani, mój mąż to wegetarianin. Tak mnie kocha niesłychanie, że dziś dżem zjadł na śniadanie. Po weselu z tej miłości bociek schrupał kilku gości. Droga żabciu, wybacz, proszę, wiesz, że stałem się jaroszem. Zjadam to, co jest zielone, więc na deser schrupię żonę. Żaba w wodę dała nura, aż zerwała się wichura. Bocian smutny i skruszony próżno szukał w stawie żony. Gdy się wygładziła woda, zakumkała panna młoda. Kocham cię, mój boćku miły, bo na miłość nie ma siły, lecz pozostać wolę w stawie, wspólnych śniadań ja nie strawię. Czas już zmienić ten porządek, że do serca przez żołądek. Teraz wierszyk pod tytułem Cietrzew. Kochał cietrzew się w syrence i na randkę z nią w altance przygotował się starannie. Wziął gorącą kąpiel w wannie, ogon przystrzygł u fryzjera, najął nawet i kelnera i smyczkowy kwartet chrząszczy, by im przygrywali w gąszczy. Tak wzruszyło to cyrankę, gdy sfrunęła na altankę, że cmoknęła w dziób cietrzewia, zdjęcia z nim na tle modrzewia na Facebooka w mi-, na Facebooka w mig wstawiła. Status w związku też zmieniła. Zwolna na wnet zaręczona i cietrzewia przyszła żona.
Ćma. Ćmiło ćmę coś pod skrzydłami, nocą oraz wieczorami. Pofrunęła zatem w, chrzą- w chaszcze, żeby się wyżalić ważce. Sprawa jest na pewno ważka, powiedziała z troską ważka. Trzeba ci, ćmo, rady mrówki. Mrówka rzekła, od żarówki ćmi cię tak, ćmo, pod skrzydłami, nocą oraz wieczorami. Kusi cię, ćmo, świat daleki, latasz wciąż do dyskoteki. Tam światłami oślepiona, bywasz przez nie poparzona. Lepiej zatem wieczorami sfruwaj sobie, fruwaj sobie pod gwiazdami. Poszła ćma za radą mrówki, lata z dala od żarówki. Odtąd nawet w karnawale nic ćmy nigdzie nie ćmi wcale. A teraz posłuchajcie o Dudku. Wierszyk pod tytułem Dudek. Dudek w letnią noc na dudach gra w kwiecistych swych bermudach. Dźwięk dud wicher chyżo niesie, że aż dudni w całym lesie. Wnet tłum zwierząt na polanie chłonie dudka nocne granie. Tylko dzięcioł kręci głową, razem z żoną dzięciołową. Dudku, chociaż grasz wspaniale, strój ci nie pasuje wcale. Nie paraduj tak w bermudach, widać pierze na twych udach. Wiedzą przecież wszystkie ptaki, że przystoją bardziej fraki. Na to Dudek niezrażony rzekł, składając im ukłony. Choć stosownie to i modnie, piją mnie od fraka spodnie i wygodniej mi na dudach grać w kwiecistych mych bermudach. Dźwięk dud wicher nadal niesie, że aż dudni w całym lesie. Emu. Spytał kangur strusia Emu. Powiedz mi, mój drogi, czemu często w piasek chowasz głowę? Czy to jest na pewno zdrowe? Prawdę mówiąc, że ze strachu skryć się pragniesz, strusiu, w piachu? Emu odparł, będę szczery. Robię to nie bez kozery. Złote piaski odrobinki i maseczki z ciepłej glinki dziennie razy trzy lub cztery są zbawienne wprost dla cery. Struś uśmie- uśmiechnął się szeroko i przymknąwszy lekko oko, dziób wzniósł pełen animuszu. Nagle wiatr się zerwał w buszu. Kangur kichnął i ze strachu Emu schował głowę w piachu. Literka E. E nie znalazło zwierzęcia, więc im urządza przyjęcia. I na tym dosyć dzisiaj wiersz, literkach, o literkach z alfabetu w wierszykach. Do usłyszenia wkrótce. Życzę Wam miłego dnia i czytała dla Was babcia Beata.